A tutaj mamy windę niemarkową w sklepie Agata Meble w Gdańsku. Panoramiczna. I ma dwa panele, co ciekawe. Jedziemy windą w Agata Meble w Gdańsku. No tu ściana chyba. Tak, tu ściana, to tutaj przejdę. Jeszcze wam dane pokażę. A nie Mark. Nie Mark. Niestety. Niemarkowy wyzłom. Wolny jeszcze do tego. Jeszcze panel taki od e-lifta. Albo Elszyka. Panel od Elszyka. Po prostu gratulacje, nie? Panel od Elszyka dawać jak zwykle. Dobra, jedziemy w dół i kończymy odcinek. I kończymy odcinek. Bo jeszcze mi się przypał dostanie. O, tutaj teraz. Dobra, to dzięki za oglądanie.